PolArt odbywa się co trzy lata w innym stanie Australii, w stolicy tego stanu. W Sydney po raz ostatni był w dwa tysiące trzecim roku. W tym roku mamy przyjemność gościć Polonię z całej Australii u nas w Sydney. Poprzedni festiwal był w Brisbane, był on w, tyś-, w dwa tysiące osiemnastym roku i właściwie nasz sydnejski powinien odbyć się rok temu, ale niestety pandemia w tym przeszkodziła i mimo że wszyscy już nad tym bardzo ciężko pracowali, całe committee, cała komisja polartowska, to musieliśmy przełożyć go i festiwal odbędzie się w tym roku. On będzie się w wielu prestiżowych miejscach Sydney. Przede wszystkim główny koncert taneczny odbędzie się w Convention Center w I C C w samym sercu Sydney. Będzie to koncert, na którym zatańczą wszystkie grupy folklorystyczne z całej Australii, polskie grupy folklorystyczne z całej Australii i z Nowej Zelandii. Ale PolArt Festival to nie tylko taniec, to również teatr, to również sztuka wizualna, to literatura i film. Na festiwal PolArt co trzy lata zjeżdżają się wszystkie teatry z-, polskie z całej Australii. Scena dziewięćdziesiąt osiem z Perth, Teatr Stary z Adelaidy, Miniatura z Melbourne, Fantazja lokalna z Sydney i Kabaret Vis-a-Vis i Teatr Muzyczny imieniem Jana Pawła drugiego. Główną grupę wykonawców Polartu stanowi młodzież. Młodzież, która tańczy. Y, są to zespoły folklorystyczne, które przyjeżdżają do Sydney czy gdziekolwiek na PolArt z całej Australii i z Nowej Zelandii. W tym roku się spodziewamy około piętnastu zespołów folklorystycznych. Będą, y, tańczyli w Convention Center w samym centrum Sydney, w Chatswood i w Riverside Theatre w Parramacie, w teatrze w Parramacie. Y, są to przepiękne koncerty. Ja byłam już na około sześciu Polartach, e, w różnych miastach Australii i są to koncerty, które, e, wzbudzają naprawdę wiele uczuć. Kolorowe, piękne i wspaniale jest oglądać tą młodzież już właściwie czwartego pokolenia, która nadal tańczy i propaguje polską kulturę. Festiwal PolArt to ró-, również okazja dla polskich artystów pokazania swoich prac. Będziemy mieli możliwość podziwiania obrazów, e, rzeźby, wycinanek ludowych, biżuterii, pięknej polskiej biżuterii ręcznie robionej. Wszystko to będziecie, będzie można oglądać w trzech galeriach w Sydney. W Stanley Gallery, w Coma Gallery i w Kui Art. Na festiwalu PolArt nie zabraknie też muzyki. Mamy trzy piękne koncerty muzyczne. Złoty wiek polskiego baroku, koncert polskiej muzyki popularnej i koncert międzynarodowej muzyki klasycznej. Ponieważ termin festiwalu jest od dwudziestego siódmego grudnia do szóstego stycznia, zazwyczaj na każdym festiwalu jest koncert kolęd. U nas będą aż dwa. Jeden w Marayong, w polskim ośrodku przykościelnym Marayong, a drugi w katedrze Świętej Maryi Panny w samym centrum, centrum Sydney. Maskotką tegorocznego festiwalu jest Lajkonik. Został zaprojektowany przez polskiego artystę tu w Sydney, ale na wzór, na wzór Lajkonika, którego zaprojektował Stanisław Wyspiański w tysiąc dziewięćset czwartym roku, a wykonany został przez rzemieślników w Polsce. Festiwal PolArt nie zapomina też o naszych milusińskich i dwudziestego dziewiątego grudnia jest to dzień poświęcony dzieciom i młodzieży. W ten dzień w sydnejskim Town Hallu odbędzie się festyn młodzieżowy i wiele atrakcji dla dzieci i młodzieży. Organizatorami PolArtu jest sydnejska Polonia. W tym roku zajęli się nimi właściwie tak jakby można powiedzieć nasze dzieci, dlatego że dużo młodsi od nas ludzie, ludzie w wieku czterdziestu lat, którzy przy, których ja znam i którzy przyjechali tutaj jako dzieci. Ja ich pamiętam, jak tańczyli w zespołach folklorystycznych, a teraz oni organizują festiwal, a w zespołach tańczą ich dzieci. Oczywiście wszyscy organizatorzy pracują za darmo, jest to pełen wolontariat i poświęcają naprawdę dużo godzin swojej pracy na to, żebyśmy przez dziesięć dni mogli się fantastycznie bawić w Sydney.